Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w nowej grze, jak widzicie pewnie po tytule. Jest to Pokemon Revolution Online i tak, jest to M M O R P G bazujące na Pokemonach serii, którą bardzo dobrze znam, serii anime, którą znam, e, serii gier Game Boya, powiedzmy, mógłbym powiedzieć, też znam. E, tutaj podobieństwa do Game Boya jakieś są, jakieś są do tych podstawowych, na pewno pierwszego regionu z gier. E, dalej w sumie nigdy nie dotarłem, grając solo w to. Może tym razem się uda. E, więc tak, są podobieństwa, jak widzicie, wita nas Profesor Oak na samym starcie. Mm, nie musimy podawać niku, ponieważ na samym jakby nickiem w grze jest login. E, w moim wypadku mój login standardowy był zajęty, więc zobaczycie sami, co wybrałem za, e, za nazwę. Podoba mi się, więc lecimy dalej. E, czy jesteś pewien, że chcesz mieć taki wygląd? Jak najbardziej chcę, właśnie go sobie wybrałem. E, super doświadczenia nas tu będą czekać. Taka ciekawostka, Pokemon Revolution Online jest także dostępne na Androida. Testowałem, mm, ponieważ mam tu inne konto już, grałem sobie troszkę i testowałem, czy to nadal działa. I tak można grać w to z Androida, co mi ułatwi jakby między odcinkami, e, dofarmienie, jeśli by była taka potrzeba. Jak widzicie, chodzi się standardowo, poruszanie jest, e, w czterech kierunkach, góra, dół, lewo, prawo. I jest W S A D oczywiście, ale można też myszką poruszać, przeciągając, le-, trzymając lewy przycisk i poruszając myszką. E, to jest takie sterowanie dodane specjalnie właśnie pod urządzenia mobilne. I tu stoi Brock. Możemy sobie z nim pogadać. Hey there, my name is Brock and I am Pewter City Gym Leader. Mówi nam, że jest Brock i jest liderem Pewter City. E, jak, e, możesz nadal nie mieć Pokemona przy sobie? Wie-, mam nadzieję, że profesor, wierzę, że profesor Oak może ci pomóc. Idź i porozmawiaj z nim. Może jak pewnego dnia będziemy mieli możliwość się zmierzyć. No i jak widzimy, tu już stoi profesor Oak. E, i on mówi, jak ty tu przybyłeś? Jak się nazywasz? Tak się nazywam. No co wam powiem? Tak się nazywam i tyle. Nie jestem jakby kreatywny, jeśli chodzi o wymyślanie ników, także w różnych grach, jeśli spotkaliście chociaż jedną postać o nazwie Kamerlord, to możecie spotkać Kamerlord dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, bo tak już mam. Lepiej odnajdź swoją matkę i porozmawiaj z nią. Proszę, porozmawiaj się po angielsku na czacie. E, Jeśli masz jakieś, e, są jakieś specyficzne czaty, kanały innych języków i wiem, że jest na pewno polski, nigdy na nim nie byłem, ale wiem, że jest. Jakby dobrze, okej, rozumiem.
Zigzagoon oczywiście, tak? Czy to już jest transformowany Furet, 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 nie wiem jak to się wymawia. Pewności nie mam właśnie, czy to się wymawia Furet czy Furet. Ale raczej Furet będzie. Dobrze, mamy Mew. I to jest jakby wątek fabularny, którego nie rozgryzłem ani trochę, chociaż już troszkę w to pogrywałem sobie od czasu do czasu, nie jakoś wiele godzin, ale na pewno coś pograłem. I to jest wątek fabularny, który prawdopodobnie ciągnie się przez grę. No ja, jak mówię, nie rozgryzłem tego jeszcze w żaden sposób, ale tak. E, dobrze. Kobieto, daj nam spokój. Walczą ze sobą, ale spoko. E, walczy ze sobą Lance, bodajże to był ten lider e, smoczy, z którego spotkamy na pewno, no, jak będziemy przechodzić, e, przechodzić legendarną, el-, elitarną czwórkę, tak? Oni się nazywali, czy coś takiego. On jest tym czwartym bodajże, czy piątym liderem, on jest trenerem smoków. O ile się nie mylę, właśnie on jest którymś z nich, a nie jest liderem sali zwykłej. Tak czy siak tu jest właśnie Lance i Jim. Mogłem czytać tak naprawdę, bo ona o tym mówi. Lance i Red. E, mamy Pokebole. A, nie możemy jeszcze z tym nic zrobić. Dobrze, pamiętam troszkę jeszcze z początku. Musimy pogadać z mamą, musimy dostać Pokebola i cofnąć się do domu. Wówczas będziemy mogli dopiero skorzystać z tych Pokeboli, które mamy na pięterku. Jakby będą dłuższe przerwy, to będę oczywiście je obcinał, żebyście nie tracili czasu. Chociaż mówię, ten początek jest w miarę ciekawy i tutaj jeszcze można naprawdę popatrzeć, bo są spore różnice między e, standardowym wątkiem fabularnym w Pokémon Fire Red chociażby, a tym, co się dzieje tu. E, główną różnicę możecie już prawdopodobnie zaobserwować na ekranie. Jak widzicie, kursorem sobie macham, ale tak naprawdę nie muszę. Mogę wszystkim sterować z poziomu klawiatury, ponieważ skróty klawiszowe są w tej grze. E, wszystko będę omawiał w trakcie. Mamy dostępnego oczywiście e, Bulbasaura. Nie, dziękuję. Wcisnąłem klawisz numeryczny dwa, ten nad mm, W bodajże. I tak, nie trzeba nawet myszy używać w tej grze, ale ja tak w sumie z przyzwyczajenia lubię sobie klikać. Jest też dostępny Fire Pokémon, czyli Charmander. I mamy jeszcze Squirtle. E, więc tak, mamy trzy podstawowe boksy. No i tu, tak jak mówiłem, główna różnica jest dostępna na samym starcie gry. I co to jest? Pokémon w środku. Elektryczny Pokémon Pikachu. E, nie wezmę Pikachu. Jest to ogółem fajna opcja. Teraz niedawno zacząłem e, po długiej, długiej przerwie od tej gry. E, stworzyłem sobie konto właśnie o tym, którym mówiłem, że pogrywałem na telefonie, trochę testowałem. Wziąłem sobie Pikachu na start i to nie jest zła opcja, natomiast tym razem wezmę sobie e, Bulbasaura i już tłumaczę dlaczego.
Jako że będę nagrywał to, żeby to było w miarę ciekawe, chcę jak najszybciej się przebijać przez liderów, a pierwszy lider to Brock, kamienny. Następny lider to jest Misty, woda, czyli roślina nadal jest super efektywna. Trzeci lider to jest elektryczny lider, ee, nie pamiętam jak się nazywał, zawsze zapominam, Sarge, ale Lieutenant Surge chyba coś takiego, e, czyli porucznik albo sierżant Surge, nie pamiętam jak to się tłumaczyło. E, I właśnie trzy, trzech liderów na pewno jesteśmy super efektywni. Kolejna różnica od Game Boyowych standardowych Pokemonów, bo pewnie dużo osób z Was grało w nie, Pokemon porusza się za nami. Oczywiście pierwszy Pokemon, jeśli posiadamy ich więcej, to one już za nami nie chodzą. Czy możemy porozmawiać z nim? Tak, możemy, coś nam mówi i chyba da nam Pokédex. Dobrze, mamy Pokédex i w tym momencie możemy zacząć dodawać Pokemony do Pokédexu. Dodatkowa opcja tej gry, dodawanie Pokemonów do Pokédexu, a porusza się automatycznie. Pogadamy sobie z mamą. Tak, trafiliśmy do domu rodzinnego. Mamy porozmawiać z mamą, ona będzie oczywiście zadowolona, że będziemy wychodzić, bo, bo, bo tak, bo musi profesor Oak przychodzić i w tym momencie cieszy się, że nas nie ma w domu. Mamy iść do góry i zebrać sobie itemki, które leżą, ale pogadamy sobie z mister Mime. Jak widzicie, po pogadaniu dodał nam się do Pokédexu, to jest taka ciekawostka. Dużo osób mogłoby o tym nie wiedzieć, albo prędzej czy później się o tym dowiedzieć i stracić okazję na dodanie sobie na samym starcie kilku Pokemonów do Pokédexu. E, Pokédex w tej grze jest całkiem, całkiem przyzwoicie zrobiony, odpalę go nawet. Całkiem ładna animacja, mamy dostępnego naszego Pokemona, mamy napisane, gdzie można go złapać. E, Jest oczywiście w tej grze membership, to jest taki mm, troszkę premium account. E, Nie jest jakiś turbo drogi z tego co patrzyłem, także jak seria Wam się spodoba, może wykupię to, e, czemu by nie. Oczywiście warto wspomóc e, twórców gry, no tak, tak mi się wydaje, tak? Więc jeśli seria się przyjmie, to prawdopodobnie wykupię to, żebyście zobaczyli wszystkie możliwości, jakie daje ta gra. E, nie wiem, czy jest jakiś zablokowany content dla osób, które nie mają e, premium tak naprawdę. Na pewno są dodatkowe arenki, na których występują niektóre Pokemony, ale czy coś więcej, to nie wiem. Expy zwiększone, jakieś inne pierdoły. To na pewno. Jak widzicie, mam mister Mime w Pokédexie i widzę, gdzie go można złapać. Także no, wydaje mi się to bardzo, bardzo fajną opcją, żeby dodawać sobie jak najwięcej Pokemonów, w szczególności, że będziemy na pewno chcieli połapać sobie jakieś ciekawe Pokemonki w tej serii. E, mam nadzieję złapać Shiny. Powiem wam tak.
Gdy grałem w to po raz pierwszy, nie złapałem żadnego shiny Pokemona. Naprawdę. Może wtedy jeszcze ich po prostu nie było w grze, może były, a nie miałem szczęścia. Natomiast nie złapałem żadnego. A w poprzedniej grze, co grałem, złapałem sobie jednego, a grałem bardzo krótko, bo grałem jakieś parę godzin, no tak dobre sześć godzin może maksymalnie. I w tym czasie już udało mi się złapać Shiny Spearowa. Może miałem jakieś ogromne szczęście, może nie. Zobaczymy. Może uda nam się połapać Shiny, może nie. Nie obiecuję nic, ale chciałbym w sumie coś złapać, bo niektóre Pokemony Shiny wyglądają całkiem, całkiem sympatycznie. Pinsir jeszcze mamy do zeskanowania, jakby tak e, można było powiedzieć. Zeskanowaliśmy go Pokédexem. I teraz jak pogadamy z Eevee, który błąka się po centrum naszego miasteczka, to przybiegnie do nas Lance. Lance jest naszym przeciwnikiem. Tak jak w większości gier e, był jakiś przeciwnik, tak... Kurde, mówię Lance. Mówię Lance, bo tam było na tutorialu ten smoczy lider, a chodzi o Jacksona oczywiście. Przepraszam bardzo, troszkę pomyłka. Co tam? Jackson mówi nam, że będzie nas chciał bić i no niewykluczone, że to się wydarzy. Nie, nie będę kłamał. Dobra, i teraz Jackson stoi na środku miasteczka i prawdopodobnie będzie chciał się z nami zmierzyć, ale jeszcze odwiedzimy ostatni domek. Idziemy do mamy Jacksona. <clears throat> Tak, widziałem, widziałem twojego synka. Będziemy zaraz się bić. Nie przejmuj się. Chyba będziemy się bić. Teraz nie pamiętam już. Niektóre etapy tego, tam niektóre elementy tego tutoriala startowego pamiętam, natomiast nie wszystkie, nie wszystkie. No i właśnie takie, takie rzeczy. Prawdopodobnie tu czeka na nas walka, więc idziemy od razu się z nim zmierzyć. Zobaczycie, jak wygląda system walki w tej grze, a wygląda całkiem sympatycznie. <clears throat> Bulbasaur. Dobra, mamy dostępne dwa ciosy, mamy fight oczywiście. Za tymi przyciskami da się sterować również klawiszami jeden, dwa, trzy, cztery. Natomiast nie próbowałem nawet cofać, może jakimś zerem czy czymś, ale troszkę to niewygodne, więc do walki najczęściej używam po prostu kursora myszy i walczymy z nim. On używa Eevee, więc powinno pójść całkiem ok. W dodatku ma trzeci level, czyli na starcie jest handicap od razu dla nas, co jest całkiem, całkiem sympatyczne, ponieważ w grach na Game Boya Fire Red Leaf Green dało się przegrać z przeciwnikiem startowym. To zależy, czy trafił krytycznym, czy nie, a bił często e, mocno nawet. Wiem, że te po-, Pokemon na Game Boya i Game Boy Color, Game Boy podstawowy przechodziłem wiele, wiele razy, więc, więc no, na powiedzmy dziesięć dwadzieścia prób przynajmniej raz udało przeciwnikowi się mnie pokonać na starcie, czyli to się zdarza po prostu. E, możemy opuścić miasto, czy nie możemy?
Nie pamiętam, co teraz miało być. Skoczymy sobie do mamy i powiemy jej, że idziemy. Właśnie. Zdarzają się drobne lagi albo bugi. Tu już nie mam pewności. Może wam się przytrafić coś takiego jak mi w tym momencie. Stajecie na przejściu i was nie przenosi. Nie rozgryzłem do końca, jak można sobie z tym poradzić. Zwykle po chwili jest jakby odlagowanie całości. E, czyli, czyli po prostu przytnie i za chwilę będę mógł przejść normalnie przez drzwi. Jak widzicie, jesteśmy w pierwszym mieście. Mapka jest całkiem spoko. Mamy region Kanto, Johto, e, Hoenn, e, Sevii Islands, nawet nie wiem, co to jest, Sinnoh. E, I czy coś jeszcze mamy poza Kanto, Johto i Sevii? Sevii Islands i Hoenn oczywiście. Sinnoh, Kanto, Johto, Hoenn i jakieś wyspy. Możemy przejść. Próbuję opuścić po prostu miasto. Udało się. Jesteśmy na Road jeden, czyli na ścieżce pierwszej, drodze pierwszej i gadamy sobie z Butterfree. Oczywiście, żeby dodać go do Pokédexu, tak naprawdę w Viridian Forest byśmy już go prawdopodobnie spotkali. E, tutaj ktoś miał Shiny Rapidasha i właśnie Pokemony Shiny świecą się takimi gwiazdeczkami. Poza tym, że wyglądają inaczej, to jeszcze świecą się w taki fajny sposób. Całkiem, całkiem ładnie to wygląda. Dodatkowe atuty oczywiście tych gier, no atuty, różnice między grami tymi a standardowymi grami z Game Boy, przynajmniej Advance, nie wiem jak dalej jest, bo nie grałem, jest to, że można właśnie dokupić sobie jakieś tam specjalne monty, czyli jak w grach M M O R P G standardowo można sobie kupić monty, czyli na przykład Rapidasha, jakiegoś Houndooma czy coś takiego i można na nich jeździć. Jeździ się zdecydowanie szybciej niż biega, więc to jest po prostu szybki środek transportu. Są lagi w tej grze, zdarzają się. Nie wiem, czy tylko u mnie, czy u wszystkich, natomiast zauważyłem, że zdarzają się lagi jakieś. No, <coughs> sorki. A na lagach oczywiście nie gra się najprzyjemniej, natomiast nie jest to tak turbo uciążliwe. W momencie, gdy to nagrywam, oczywiście mi to przeszkadza bardziej, ponieważ wydłuża to niepotrzebnie czas materiału, który byście mogli otrzymać. A jakby chcę wam dać krótki, zwięzły materiał, marzy, marzą mi się takie dwudziestominutowe odcinki. Oczywiście w późniejszym etapie, gdy będę musiał dofarmić coś, to albo będę robił takie przyspieszone tempo z tego farmienia, albo po prostu będę robił to między odcinkami, żeby pokazywać wam tylko ciekawe materiały. A na starcie oczywiście większość rzeczy jest ciekawa, nawet ta walka z Hoothootem, który jest na starcie <clears throat> mocno irytujący i, i będzie ich dużo i mnie zabije.
Ja się pytam, gdzie jest moje Oranberry? Dlaczego się nie użyło? No trudno. Po przegranej trafiliśmy do domu własnego, bo tu dopóki nie trafimy do pierwszego Pokecenter, do Pokecentrum, to oczywiście nas przenosi do domu. Nie ma running shoes, przynajmniej jeszcze nie trafiłem na buty do biegania, tylko jest jedyna opcja mountów, tych takich płatnych, za prawdziwe pieniążki, ale oczywiście pff, może kiedyś kupię. Nie mówię, że od razu, ale na pewno, tak nie na pewno, ale w przeciągu kilku odcinków, jak całkiem spoko by się przyjęła ta seria, to myślę, że jakieś tam pierdółki podokupuję. Żeby właśnie przyspieszyć chociażby rozwój postaci, czy właśnie mm, rzeczy, które wam będę pokazywał i móc nagrywać częściej odcinki, a nie robić na przykład trzy dni przerwy, bo, bo ekspię Pokemony, no bo to troszkę byłoby bez sensu. A też, <clears throat> a też nie mam dużo czasu na granie. E, kaszel nadal mam, już nie wiem, który to miesiąc, drugi miesiąc kaszlu. Troszkę jest to uciążliwe. E, kaszel miałem zanim poszedłem do szpitala. Chyba miałem zanim poszedłem do szpitala. Po szpitalu mi został. Od lekarza dowiedziałem się, że ma przejść sam. Prawie przeszedł. Tak, nie bardzo. Wcale. I znowu <laughs> padłem, no co się dzieje? Halo, Ratata, czemu jesteś teraz najmocniejszym przeciwnikiem dostępnym w grze? A, bo Abra, tak, Abry nie da, nie da się dodać tak do Pokédexu, ponieważ Abra do nas mówi. I nasza postać jest zdziwiona, że ten Pokemon się odezwał i coś do nas powiedział. Ogółem Pokemony psychiczne, prawdopodobnie wszystkie, jakie spotkamy, będą do nas mówiły, typu Abra, Xatu, coś takiego, Natu, Xatu, coś co spotkamy tak wolno stojąco będzie do nas się odzywało. Tutaj jest dobra, e, dobra rada dla osób, które wybrały Pikachu albo Charmandera na starcie. Tu możecie sobie zdobyć Odisha. Tutaj babeczka mówi, że da wam Odisha, jeśli pokażecie jej P J'a z I V-kami, e, bodajże ataku i statys, e, ataku i speeda muszą mieć przynajmniej piętnaście. Ja nie mam żadnego P J'a, więc ci nie pokażę, ale już wam pokażę opcję. Ogółem macie coś takiego, że wasz Pokemon ma od razu pokazaną naturę swoją, czyli mój jest jakiś timid, nawet nie wiem co to znaczy. Mamy też pokazane statystyki. Statystyka total, I V i I, I V, I V i I V jakby to jest tak w ten sposób, ale e, no, <clears throat> chodzi o pomarańczową statykę tej babeczce. Musicie mieć piętnaście z ataku i speeda. Nie wiem, czy chodzi o piętnaście ataku i piętnaście speeda, czy łącznie piętnaście tego i te, czy łącznie jakby z ataku i speeda ma być piętnaście. Tu pewności nie mam, nie mogę wam powiedzieć tego <laughs> jakby, bo, bo nie wiem, nie chcę okłamać. Natomiast e, fajne jest, że możecie sobie sprawdzić te statystyki.
Jeśli kogoś to mocno obchodzi. Jakby ja nie będę starał się szukać najlepszych Pokemonów z I V i, i, i V, jakie są dostępne, bo, bo to jest strata czasu. Co mi się trafi, to mi się trafi. Dodatkowo oficer Jenny w większości miast albo we wszystkich miastach jest dostępna, ona daje wam questy. I teraz niektórzy mogą być zagubieni odrobinę, jak questy się wykonuje, natomiast ja idę najpierw do Poké Centrum i zaraz zobaczymy, ile minut nagrywania mam już, bo tutaj tak naprawdę mi nie pokazuje program, co jest bardzo, bardzo uciążliwe. Nie sprawdziłem zegarka, cholera. To mój drobny błąd. To jeszcze chwilkę zrobimy, zrobimy jakiegoś jednego questa, albo nie, jednego questa nie zrobię, ponieważ nie mam pokeboli. Tak? Mam pokebole? Nie mam pokeboli? Zaraz zerkniemy. Mam pokebole. Dobra, dostałem pokebole. <clears throat> Kolejnym etapem fabularnym, od razu wam zaspoiluję, jest wejście do tej szkoły, ale ja na razie tam nie pójdę, bo zadaniem będzie pokonanie po raz kolejny Jacksona, a on już ma tam troszkę bardziej podekspione Pokemony i ja nie mam zamiaru dostać po łbie. Więc pójdziemy sobie do Poke, e, sklepu i zobaczymy, co jest dostępne. Pokeball, Potion, to niezbyt mnie interesuje. Kim jest Paul? Dobra, nic ciekawego on nam nie mówi. Pójdę zrobić questa, a przynajmniej zacznę pierwszego questa i wytłumaczę mniej więcej, o co w nim chodzi. Idziemy do Oficer Jenny. Za questy dostaje się na pewno Poke dolary, tak to się nazywa? Player Money, no dobra, tu nie sprawdzę, ale to były chyba Poke dolary. I ona mówi, że ma jakieś tam łupy dla ciebie do zdobycia i możesz zrobić Beat Bug Catcher Gerard. Gerald, Gerald. No. Ale tego nie zrobicie, bo nie dostaniecie się do Viridian City, dopóki nie pójdziecie do szkoły, e, dopóki nie pokonacie Jacksona po raz kolejny, co jest na starcie uciążliwe dosyć mocno. Macie też Clear Route one of Rattata. I tutaj jest taka akcja, że żeby to robić, musicie mieć Rattatę z ciosem Chief, Thief bodajże, Thief, Thief prawdopodobnie. I no nie macie, przynajmniej ja na razie nie mam Rattaty i nie mam tego ciosu, więc robimy sobie Catch a Sentret, czyli po prostu złap Sentreta. Trochę taki prosty questik na start, jasne, zrobimy to. I teraz jeśli ktoś zapomni, co ma za questa, może zagadać z nią jeszcze raz i jest zaznaczony, jaki quest obecnie wykonuje. Bardzo fajny motyw, można sobie pieniążki dorobić. Ja idę w tym czasie poszukać Sentreta i zaraz zobaczymy, czy za pierwszym razem uda się to zrobić, ponieważ jest noc, więc tych Sentretów jest troszkę mniej. Prędzej możemy napotkać jakieś dziwne Pokemony, które nas zabiją, na przykład Rattatę. Po level szósty to ja sobie podaruję, ucieknę od niego. You have run away from wild Pokemon.
Dobrze. No i spotkaliśmy go. Jest dziki Sentret. Sentret, Sentret, nie wiem. E, tak. W momencie, gdy polowałem na niego, przypomniałem sobie moje słowa z tutoriala, gdy spotkaliśmy transformację Zigzaguna i ja go nazwałem Furit. To nie było trafne. E, transformacja Zigzaguna nazywała się Linun, czy jakoś tak, Linun, Linon, Linun bodajże. A Sentret właśnie ewoluuje w Furita, troszkę inaczej wyglądają. Pomyliłem się, no trudno, też tak bywa. Tak, tak przynajmniej kojarzę, że spotkaliśmy właśnie tam Linuna. Jeśli się mylę, poprawcie mnie w komentarzu oczywiście. I za chwilę mamy końcówkę odcinka, także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się odcinki tego typu spodobają, że nie jesteście na moim kanale tylko i wyłącznie dla Summoner's War, ponieważ będzie pojawiał się Summoner's War, ale także inne materiały, także polecam Wam, jakby zachęcam Was do oglądania innych materiałów. Mam nadzieję, że się spodobało serię, bo ja mam ochotę ponagrywać inne rzeczy także, a Pokemony to jest coś, co mm, bardzo, bardzo lubię i ostatnio mam straszną zajawkę na nie. E, Pokemon Go oczywiście też zagrywam, także może pojawią się jakieś materiały z Pokemon Go, ale raczej e, nie przewiduję, przynajmniej na razie. Może w przyszłości, jak pojadę gdzieś w ciekawe miejsce, to nagram jakiś krótki materialik z tego, e, kto wie. Dobrze, mamy złapanego Sentri-, Sentrita, idziemy do oficer Jenny, idziemy, pokazujemy jej, że trzeci quest, wow, naprawdę złapałeś go, super, jesteś świetny. Dzięki, że mi go pokazałeś, siedem i pół tysiąca pokedolarów, czyli trafiłem z nazwą pokedolary. E, jeszcze zobaczymy P J'a, jakiego mam, dwa-, dwadzieścia i osiemnaście, czyli wszystkie statystyki by mu się sprawdziły. To jeszcze sobie Odisha odbiorę, czemu by nie? Yeah, I love my Oddish. I teraz wam powiem, o co chodzi, bo moglibyście się bać, że stracicie waszego P J'a. E, natomiast ja pokazuję P J'a, nie obawiam się niczego, już mam Odisha dodanego. E, ona nie zabrała mi P J'a, ja już mam Odisha. Tak to działa właśnie, że ona nam tylko go daje, e, jakby żebyśmy się nim zaopiekowali albo coś w ten deseń. Mm, ja mam nadzieję, jak mówiłem, podoba-, że podobał wam się odcinek. Piszcie komentarze. E, a to ode mnie tyle na dziś. Pa, pa!